Jeżeli chcesz ustawić obrazek dla wybranego kontaktu w Motorola Signature, to najpierw musimy wejść w aplikację telefonu. Następnie na stronie głównej przechodzimy do listy kontaktów, wybierając wyświetl kontakty, bądź możemy nacisnąć na te trzy linie w lewym górnym rogu i wybieramy kontakty w tym miejscu. Następnie wchodzimy w kontakt, dla którego chcemy ustawić jakieś zdjęcie. Naciskamy na ikonkę ołówka w prawym górnym rogu. Następnie tutaj mamy standardowe takie zdjęcie, więc możemy sobie na nie nacisnąć. I mamy kilka możliwości. Możemy otworzyć aparat i wykonać zdjęcie w tym momencie i wtedy będzie ono ustawione dla wybranego kontaktu. Możemy także otworzyć galerię. Mamy także możliwość skorzystania ze zdjęć Google, monogramu oraz ilustracji. Ja w moim wypadku wybiorę akurat galerię. I następnie możemy sobie wybrać zdjęcie, które chcemy ustawić dla wybranego kontaktu. Naciskamy na gotowe. Możemy sobie dostosować zdjęcie, możemy przybliżyć, oddalić, przesunąć zdjęcie i po prostu je dopasować. Możemy także obrócić zdjęciem w razie gdyby było to konieczne. I naciskamy na dole na wybierz. Zapisujemy, naciskając na przycisk zapisz na górze i to tyle. Zostaw łapkę oraz suba.